Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Jeżdżę sobie tutaj nocą po osiedlu. Jak widać, droga czarna, mokrutka, temperatura +1 i testuję hamulec, czyli generalnie hamowanie na mokrym na tych dębicach. No nie wiem, czy mi uwierzycie, czy nie, ale jestem pod ogromnym wrażeniem. Ktoś, już kilka osób pisało w komentarzu, że te dębice właśnie HP2 w stosunku do Frigo 2 właśnie były projektowane pod autostrady i tak dalej, a tamte dębice stare typowo pod śnieg. W związku z tym te mogą wypadać trochę gorzej na śniegu, natomiast na ulicy, na mokrym i tak dalej genialnie. Jak wiecie, bardzo chwaliłem Vredesteiny na mokrym, całoroczne, naprawdę. One były totalnie bezradne na śniegu, ale na mokrym luks. Ale tutaj, słuchajcie, jest jeszcze lepiej. No po prostu rakieta. Hamowanie, czysta przyjemność i człowiek się czuje bardzo bezpieczny. Nie wiem, jak będzie upał na mokrym. Znaczy w upał to wiadomo, że nie będę jeździł na zimówkach, nie? Ale jak powiedzmy byłoby ciepło, typu plus 10, czy tam, nie wiem, plus 15 powiedzmy w kwietniu, kiedy człowiek jeszcze nie zmieni opon. Pokażę wam to hamowanie, tylko pojadę na jakąś drogę boczną. Ok, jedziemy na tempomacie 50 i hampel. No słuchajcie, rakieta. Naprawdę taka żyleta, taki hampel. Miałem wrażenie, że zatrzymałem się w mgnieniu oka. Jeszcze raz, 50 na godzinę na tempomacie. Luks, słuchajcie. Jeszcze raz spróbujemy zahamować, tylko może znajdziemy jakąś przeszkodę, żebym jakiś punkt kontrolny, może jak się zbliży do tego samochodu. 50 na godzinę. No słuchajcie, nie wiem, czy to widzicie. No zahamowałem, nie wiem, depnąłem może jak byłem 2 metry przed tym autem. Może 3. Wydaje mi się, że 2. Chyba na kamerze to było widać. Auto zatrzymało się po prostu w mgnieniu oka. Do tego samochodu. 50 na godzinę. No i może jeszcze jedno hamowanie. Upatrzę sobie jakiś punkcik. 50 na godzinę. Przy tym słupie zaczniemy. Start.
No słuchajcie, nie wiem, znowu może zacząłem hamować jakieś 3 metry od tego słupa. Ja jestem po prostu zdumiony. Takiego hamulca nigdy w życiu nie miałem na żadnej oponie. Tyle wam powiem. No to czekam teraz na komentarze. Jaki to syf, budżetowa Dębica. Ktoś chyba nawet pisał, że zobaczy, że jak na deszczu będzie słabo. No o ile można powiedzieć, że w głębokim śniegu było trochę słabo, co pokazałem wam w teście, moim zdaniem rzetelnym, ale nie wszystkim się spodobał. Padły komentarze, że nierzetelny test. Okej. To może to hamowanie będzie rzetelne. Dzięki, trzymajcie się.